Ok, witam. Dzisiaj będziemy o, patrzyli na moje stocki, które kupiłem wczoraj, bo już mam dużo trading days, także nie mogę nic więcej zrobić, jak tylko obserwować te stocki, co wczoraj kupiłem. Plus mogę jedynie je sprzedać dzisiaj, bo to będą z po nocy, także trzeba będzie zrobić coś takiego, że sprzedać je dzisiaj, czyli mógł będę kupić dzisiaj jakieś inne stocki, ale nie będę mógł ich sprzedać drugi raz, także, bo tu już będzie cztery trading days, czyli e, nie będę mógł tego zrobić. E, co chciałem powiedzieć? Chcę wam powiedzieć, że nie można ludziom, którzy mówią na internecie, że można z tego zarobić dobre pieniądze, wierzyć. E, To nie jest tak. Mi to zajęło pół roku i plus jeszcze to, że ja cały czas się uczę i no ja zarabiam, bo też mam jakieś tam e, pieniądze zainwestowane. Jeżeli ktoś mówi wam, że pięćset dolarów możesz włożyć na stocki i będziesz zarabiał na tym, to, to nie ufajcie temu, bo to jest e, nie, niemożliwe. Musisz mieć przynajmniej te pięć tysięcy, żeby jakieś tam pieniądze zarabiać. Ale żeby z tego żyć, to musisz mieć naprawdę ze dwadzieścia tysięcy i naprawdę dobrze się na tym znać, jeżeli byś chciał na tym zarabiać. Także to są takie mity na internecie chodzące, żeby ludzie tylko, wiesz, wpłacali albo kupowali różne e, software, albo kupowali od ludzi też e, książki, nie książki, żeby pokazać im niby, że możesz na tym zarabiać. To nie jest prawda. No, także to chciałem powiedzieć. Dzisiaj będziemy za pół godziny, otwiera się giełda, także będziemy patrzeć. No i co jeszcze chciałem powiedzieć? Pozdrawiam Marka Rosłonia. Dzięki za e, pointy. Będę na pewno próbował je przestrzegać. Ok? Dobra, no to trzymajcie się.